Kto jest kłębkiem dzisiaj? To jest pytanie podstawowe. Wow, ależ podanie O'Reilly za plecy! Co za akcja! I Durham trafia za trzy punkty. Ależ oni dzisiaj rzucają i trafiają. Trzynasta trójka. Walczy pod koszem. Jest do Van Fleeta, ten przeciwko Holmanowi. Jest Scruggs. Poszedł do góry, ale tam spotkał się z Arikiem Holmanem. I błąd dwudziestu czterech sekund tutaj w tumulcie na Bemowie nie zauważyli tego.
A więc pięćdziesięcioprocentowa skuteczność, jak na razie z linii rzutów wolnych. I już po jednym podaniu Cis się rozpędza, lewa ręka, nie! Adam Kemp w jaki sposób ładuje piłkę z góry.
I jak szybko się przemieścił, prawda? Po tej zbiórce, bo to od niego się zaczęła ta akcja, tak, tak.
Jak sarenka.
I mamy tylko jeden punkt.
Trafia on przeciwko Dimcowi, ale Szymański nie otworzył się pod koszem. Jeszcze raz O'Reilly. I teraz Szymański z góry!
No właśnie, ile znaczy rolowanie wysokiego zawodnika. E, za pierwszym razem się nie udało, ale cierpliwy był O'Reilly i Szymański.
Nie spieszy się nigdzie drużynie z Zielonej Góry. Matczak zgubił piłkę. Świetny obrót Musicza i znakomite znowu wykorzystanie biegającego do kontry Jana Wójcika. Drugi świetny wsad dzisiaj Jana.
Gospodarze.
Najwyższe prowadzenie dziewięciopunktowe dla drużyny gości, gospodarzy, ale teraz pięknie Łączyński zagrał z Kalifem Youngiem.
Świetnie zaplanowana i również rozegrana akcja.
Ford do Boguckiego, to jest z góry! Adrian Bogucki! No nie było tak efektownych akcji w tym meczu, ale w tej kwarcie mogliby wygrać. No jeśli Arka będzie pudłować, to tak. Wilczek, otwarta droga pod kosz, ależ blok Kunca, czyściutki na piłkę. Tomasz. Złe podanie Kolendy, strata, Mokros w kontrze. Mokros z góry! Jarosław Mokros, cóż za akcja!
Nie wychodził poza trumnę, żeby dostać tam piłkę.
Otóż to. Świetnie rozrzucona piłka krąży w, po obwodzie ostrowskim, ale tym razem Bremli bardzo się pomylił. E, efektownie! Uuu, Nwamu pokazuje tutaj e, swoją całkiem inną twarz.
No, przyznam, że nie spodziewałem się, że jest w stanie Wamu tak akcję skończyć z powietrza.
Metr dziewięćdziesiąt trzy, zawodnik z pozycji dwa trzy, tak e, prawdę mówiąc, a tutaj...